Dużym zainteresowaniem turystów cieszy się kolejna nowa atrakcja uzdrowiska Uniejów. Otwarty w sobotę dziesiątego czerwca park linowy, w którym są trasy dla małych dzieci, dla młodzieży i dla dorosłych. Zaś najbardziej adrenalinę podnosi przejazd po linie nad rzeką Wartą.
Mamy tutaj wieżę startową za nami, na której jest ścianka wspinaczkowa. Mamy trasę średnią, trasę wysoką, mini park dla dzieciaków, piekielne wahadło oraz tyrolkę przez rzekę Wartę.
Bardzo jest fajny.
A dlaczego?
No bo można wiele ciekawych rzeczy zobaczyć, zrobić.
To znaczy, tak, jakie na przykład?
Na przykład zjeżdżałam z liny i było to fa- bardzo fajne uczucie.
Z pokonywania trudności, które okazują się nie być aż tak trudne.
Każdy za swoje możliwości. No to wiadomo, że jeżeli tutaj to jest taka przeszkoda, że jeżeli już ją przejdzie, to może być pewny, że dalej sobie poradzi. No i zazwyczaj ludzie sobie z tym radzą. No jeżeli jest osoba młodsza, wiadomo, bo tutaj mamy system stałej asekuracji. Przeciągamy taką blaszkę, przez taką blaszkę karabinczyk i niektóre dzieci sobie mogą, nie mogą z tym poradzić, ponieważ nie dosięgają. Dlatego zawsze jest opiekun z tyłu w postaci rodzica, albo tak jak ja teraz byłem po ewakuacji tego pana opiekunem. I w ten sposób jakoś trzeba pomagać temu dziecku, no i sobie radzą. To nie jest jakiś bardzo trudny tor.
No na trasie niestety nie byliśmy. Dzieciaki poszły tylko na trasę dla maluchów, dlatego że nie, okazało się, że mój ośmioletni syn jest za niski, więc nie próbowaliśmy, ale ja bym bardzo chętnie spróbowała na tej najwyższej.
Fajnie jest. W cieniu można posiedzieć, na dzieciaki popatrzeć, bo my się boimy.
W Uniejowie już w sobotę i w niedzielę zapraszano na Boże Ciało do pobliskiego Spycimierza, gdzie od stuleci układa się kwietne dywany. A jak to się robi w Italii, pokazywali Włosi ze stowarzyszenia Infior l'Italia z rzymskiej dzielnicy Lazio. Na turystów czekały już dwa gotowe obrazy z kwiatów i pyłków kwiatowych. Jeden wykonany przez mieszkańców Spycimierza, a drugi przez Włochów, którzy prowadzili warsztaty układania kwiatów. Przy tym stole odbywać się będą warsztaty zorganizowane dla wszystkich dzieci, które przyjechały do nas z różnych szkół.
Allora, iniziamo preparando questo tavolo per i bambini, per vedere come si fa eh, un tipo di colore per, per impastare i colori eh, nei paesi.
Będziemy im pokazywać, jak za pomocą pyłku kwiatowego powstaje ten obraz, który się znajduje za naszymi plecami. Dzieci przekonały się, że układanie takiego dzieła to trudna sztuka i żmudna praca.
Dużo jest pracy, małych rzeczy do sypania i trzeba dużo wysiłku w to włożyć.
Włosi z Krajowego Stowarzyszenia Układania Kwiatów Infior l'Italia po raz kolejny są gośćmi gminy Uniejów.
Nasza współpraca, można powiedzieć, że zaczęła się przypadkowo, bo e, znaleźliśmy na stronie internetowej takie stowarzyszenie, które układa też różnego rodzaju dywany, obrazy kwiatowe. Zaprosiliśmy ich do siebie na Boże Ciało i spotkaliśmy się z takim pozytywnym odzewem. Oni bardzo chętnie przyjechali do nas wtedy na Boże Ciało i ułożyli swój własny obraz e, kwiatowy. Było wtedy mm, trzech członków stowarzyszenia, czyli tak naprawdę główny zarząd, prezes, wiceprezes i radny stowarzyszenia.
Po tym wydarzeniu były kolejne zaproszenia z ich strony. My byliśmy u nich we Włoszech, w Poggio Moiano, byliśmy w Rzymie, w Watykanie, gdzie układaliśmy obraz. Oni później do nas przyjechali. Zorganizowaliśmy szereg imprez w ramach cyklu Spycimierskie Boże Ciało. Później uczestniczyliśmy również na ich zaproszenie w szóstym kongresie artystycznego układania kwiatów w Noto w Sycylii, na Sycylii. Po raz kolejny oni do nas przyjeżdżali na Boże Ciało. Razem też mieliśmy wspólny wyjazd piękny do Irkucka na Syberii, czyli tam też ułożyliśmy obraz. No i teraz mamy kolejne, kolejne wydarzenie, jest to zapowiedź Spycimierskiego Bożego Ciała, czyli w ten sposób chcemy zaprosić na Boże Ciało do Spycimierza, bo to jest taka wielowiekowa tradycja i jest się czym pochwalić.
Kolejne efekty tej współpracy będzie można zobaczyć podczas uroczystości Bożego Ciała w Spycimierzu.